Być adwentowa.
No tak, no to mam zdrowaś bądź Maryjo, to zaśpiewam.
A to się umie, tak, może nie wszystkie zwrotki, ale...
Tak, ale
Jak ja będę ciągła, to wy dacie radę.
My się trzymamy przewodnika.
O mój Piepacie. Już przyciszyłam. 23, tak?
Idzie chyba kapłan. 23.
No to muszę wezwać. Mamusia, masz jedynkę. Nie, Jola, masz jedynkę. I masz, Jola, czwórkę. No tak, no bo Wiesiu, i ja wezmę. I ja wezmę. Albo Wiesiu, masz trójkę. To wszystko jedno zresztą.
Wszystko jedno przecież.
Tak.
Ale już mi krowa.
Nie, to nie wszystko jedno.
Nie, nie.
Trójka jest lepszy stopień.
Trójka, dwójka to jest trójka lepsza.
No, stopień lepszy.
O cały stopień.
Boże, kochany.
Dużo jeszcze brakuje do trzeciej.
Mamusia chyba biła trzeciej.
Już biło.
No, śpiewa.
No.
Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym. Niech przenika mnie Jego blask. Niech oblicze Twe, Panie mój, zajaśnieje nad sługą Twym, niech przenika mnie Jego blask.
Boże w Trójcy Świętej jedyny, który miłością jesteś i miłosierną miłością, prosimy Cię pokornie przez wstawiennictwo Matki, Królowej Miłosierdzia, przebacz nasze grzechy, ulecz słabości, rozerwij kajdany zniewolenia, umocniaj, umacniaj w chwilach doświadczeń, wspieraj w przeciwnościach losu. Naucz nas też postępować drogą Twoich przykazań, dekalogu, zwłaszcza miłości Boga i bliźniego, błogosławieństw Twoich oraz pełnić uczynki miłosierdzia, tak względem duszy, jak i ciała, abyśmy stając się solą dla ziemi i światłem dla świata, dążyli do trwałego zjednoczenia z Tobą w niebie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen. Amen.
Miłosierny Panie Jezu Chryste, Ty przychodzisz do nas jako Emmanuel, Bóg z nami, jak dzisiaj objawia się tajemnica Twoja w Ewangelii. Choć święty Józef ufał i wierzył Twojej i naszej mamusi Maryi, to jednak nie rozumiał po ludzku wielu spraw. Dlaczego wróciła z Ein Karim do Nazaretu brzemienna? Jak się to stało? Jeszcze nie zamieszkali razem, a już nosi pod sercem dziecko. Wypadał na nią wyrok śmierci według prawa mojżeszowego przez ukamienowanie. Wierzył i ufał w uczciwość Miriam, Maryi, swej małżonki, z którą dopiero miał zamieszkać. Ale w nocy anioł z nieba przysłany mówi: nie bój się wziąć do siebie Maryi, twej małżonki, bo z Ducha Świętego jest to, co się w niej poczęło. Zaufał z wiarą Bożemu Słowu i my uczmy się od świętego Józefa ufać Bogu, który jest pełen dobroci, miłości, miłosierdzia. Jako mąż sprawiedliwy, on nas również prowadzi do Jezusa wraz z Maryją. Modlimy się w intencjach ludzkości, Kościoła i świata, na czele z papieżem Franciszkiem. Polecamy naszego nowego metropolitę, księdza arcybiskupa Adriana Galbasa, wszystkich biskupów, prezbiterów, diakonów, misjonarzy, osoby zakonne, ojca Franciszka o szczęśliwy powrót do zdrowia po zabiegu. Wszystkich tych, którzy nas prosili o modlitwę, obiecajmy tych, których winniśmy się modlić. Polecamy przedstawiennictwo świętego Maksymiliana, świętej Faustyny, Bożemu Miłosierdziu, tych, którzy modlą się tutaj w kaplicy, w Niepokalanowie Sanktuarium świętego Maksymiliana, prezbitera męczennika miłości oraz łączących się z nami przez Radio Niepokalanów i telewizję Niepokalanów TV w kraju i świecie.
Polecamy także wszystkie intencje czytelników Rycerza Niepokalanej, proszących nas o modlitwę przyjaciół, sympatyków, dobrodziejów. Polecamy zmarłych pokutujących w czyśćcu oraz wyniesienie do chwały ołtarzy sług Bożych, papieża Leona XIII, Benedykta XV i XVI, Piusa XI i XII, kardynała Hlonda, brata Innocentego Wójcika z Niepokalanowa, ojca Wenantego Katarzyńce, siostrę Łucję Santos, siostrę Różenię Węgłowską i wszystkich innych, którzy czekają na sąd Kościoła. Polecamy Bożemu Miłosierdziu, szczególnie poległych w obronie Ojczyzny i wolności wszystkich wiernych zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas I całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam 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 Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie.
O Jezu najmiłosierniejszy, Twoja dobroć jest nieskończona, skarby łask nieprzebrane. Ufam bezgranicznie Twojemu miłosierdziu, które jest ponad wszystkie dzieła Twoje. Oddaję się Tobie całkowicie i bez zastrzeżeń, żeby w ten sposób móc żyć, dążyć do chrześcijańskiej doskonałości. Pragnę szerzyć Twoje miłosierdzie poprzez spełnianie dzieł miłosierdzia, tak wobec duszy, jak i ciała, zwłaszcza starając się o nawrócenie grzeszników, niosąc pociechę potrzebującym pomocy, chorym i strapionym. Strzeż mnie więc, o Jezu, jako własności swojej, chwały swojej. Jakkolwiek czasami drżę ze strachu, uświadamiając sobie słabość moją, to jednocześnie mam bezgraniczną ufność w Twoje miłosierdzie. Oby wszyscy ludzie poznali zawczasu nieskończoną głębię Twojego miłosierdzia, zaufali mu i wysławiali je na wieki. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Miłosierdzie Boże nieogarniony przymiocie Stwórcy, ufamy. Miłosierdzie Boże najwyższa doskonałości Odkupiciela.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niezgłębiona miłości Uświęciciela.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niepojęta tajemnico Trójcy Świętej.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże wyrazie największej potęgi Pana.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w stworzeniu duchów niebieskich.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże powołujące nas z nicości do istnienia.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ogarniające wszechświat cały.
Ufamy
Miłosierdzie Boże darzące nas życiem nieśmiertelnym.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże chroniące nas przed zasłużonymi karami.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dźwigające nas z nędzy grzechu.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże usprawiedliwiające nas w Słowie wcielonym.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże wypływające z ran Chrystusowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże tryskające z Najświętszego Serca Jezusowego.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże dające nam Najświętszą Maryję Pannę za Matkę Miłosierdzia.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w objawieniu tajemnic Bożych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu Kościoła Powszechnego.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w ustanowieniu sakramentów świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże przede wszystkim w sakramencie chrztu i pojednania.
Miłosierdzie Boże w sakramencie ołtarza i kapłaństwa.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w powołaniu nas do wiary świętej.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w nawróceniu grzeszników.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w uświęceniu sprawiedliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże w udoskonaleniu świątobliwych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże zdroju chorych i cierpiących.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ukojenie serc udręczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże nadziejo dusz zrozpaczonych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże towarzyszące wszystkim ludziom zawsze i wszędzie.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże uprzedzające nas łaskami.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże pokoju konających.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże rozkoszy niebiańska zbawionych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże ochłodu i ulgo dusz czyśćcowych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże korono wszystkich świętych.
Ufamy Tobie.
Miłosierdzie Boże niewyczerpane źródło cudów.
Ufamy Tobie.
Baranku Boży, który okazałeś największe miłosierdzie w odkupieniu świata na krzyżu, przepuść nam. Baranku Boży, który się miłosiernie ofiaruje za nas w każdej mszy świętej.
Wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który z nieprzebranego miłosierdzia gładzisz grzechy świata.
Zmiłuj się nad nami.
Miłosierdzie Boże ponad wszystkie dzieła Jego.
Przeto miłosierdzie Pańskie na wieki wychwalać będziemy.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, którego miłosierdzie jest niezgłębione, a skarby litości nieprzebrane, wejrzyj na nas łaskawie i pomnóż w nas ufność miłosierdzie swoje, byśmy nigdy w największych nawet trudnościach nie poddawali się rozpaczy, ani nie upadali na duchu, lecz zawsze ufnie zgadzali się z Twoją wolą, która jest miłością, miłosierdziem samym, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, Króla Miłosierdzia, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje, okazuje nam miłosierdzie Bóg przez wszystkie wieki wieków.
Amen.
Boże, Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki i zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Matko i Królowo Miłosierdzia,
módl się za nami.
Święci Aniołowie Boży,
módlcie się za nami.
Święty Józefie, Święty Maksymilianie, męczenniku miłości,
módl się za nami.
módl się za nami.
Święta Faustyno,
módl się za nami.
Święty Janie Pawle II Wielki,
módl się za nami.
Błogosławiony Michale Sopoćko, Błogosławiony Jerzy Popiełuszko, Błogosławiony Stefanie Kardynale Wyszyński,
módl się za nami. módl się za nami. módl się za nami.
Wszyscy święci, święte Boże,
módlcie się za nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Trwajcie w pokoju i dobru. Szczęść
Bogu niech będą dzięki.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Zdrowaś bądź Maryja, niebieska lilija, Panu Bogu miła, Matko litościwa, Tyś jest nasza ucieczka, Najświętsza Maryja. Maryja wielebna, ukaż drogę pewną przykazania Twego, Boga Wszechmocnego. On Ci wszystka nadzieja zbawienia naszego. Łaskiś pełna Pańskiej, czystości anielskiej, Pannaś nad pannami, święta nad świętymi, o Najświętsza Maryjo, módl się dziś za nami. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Bóg zapłać.